Planowanie techniką opartą na produktach. Prezentacja ta ma na celu pokazanie, w jaki sposób za pomocą P dwa ware Plannera można szybko przygotować plan, wykorzystując technikę planowania opartego na produktach. Po uruchomieniu aplikacji otwieramy pusty plan, korzystając z dostępnych szablonów planów. Ponieważ celem projektu jest uzyskanie konkretnego wyniku, planowanie powinniśmy zacząć od określenia, co będzie produktem finalnym projektu. Może to być rozbudowany system informatyczny, oddany do użytku dom, czy skutecznie przeprowadzona kampania marketingowa. Dla przykładu przyjmijmy, że produktem finalnym planu będzie rozbudowany system informatyczny. Produkt finalny i inne główne produkty potrzebne do jego wytworzenia umieścimy na diagramie struktury produktu. Po dodaniu produktu finalnego dodajemy inne produkty, nowe terminale, wymagania dla systemu, zmodyfikowane oprogramowanie, przeszkoleni użytkownicy, zainstalowane oprogramowanie. Po dodaniu kilku produktów warto je trochę uporządkować. Dodajemy dalsze produkty, instrukcje dla użytkowników, instrukcje dla administratorów. Powinniśmy także dodać produkty, które już istnieją i zostaną wykorzystane w projekcie. Istniejące oprogramowanie, istniejąca sieć LAN, ale w każdej chwili możemy dodać kolejne produkty, na przykład przetestowany system czy istniejące już instrukcje. W miarę zwiększającej się liczby produktów warto je pogrupować rodzajowo albo według podobieństwa technologicznego. Dodajmy grupę oprogramowanie, którą dołączymy do produktu finalnego oraz grupę dokumentacja, a następnie produkty, które przypiszemy do poszczególnych grup. Niektóre produkty mogą być połączone bezpośrednio z produktem finalnym. Szczególnym rodzajem produktu jest tak zwany produkt integracji. Aby można było przetestować system, wcześniej powinny być dostępna sieć LAN, nowe terminale i zainstalowane oprogramowanie. Tylko w przypadku produktów integracji przypisane mu produkty proste muszą być gotowe wcześniej, czyli muszą być jego poprzednikami. W przypadku rozległych diagramów wygodniej jest zmienić ich układ na układ gronowy. Jak wspomniano wcześniej, niektóre z produktów już istnieją albo będą powstawać poza kontrolą przygotowywanego planu. Są to tak zwane produkty zewnętrzne, które dla odróżnienia od innych produktów są zwykle pokazywane jako elipsy. Zidentyfikowane produkty powinny zostać opisane. Można to zrobić w każdej chwili, zaznaczając produkt i dopisując kolejne fragmenty jego opisu w oknie właściwości, albo otwierając edytor opisów produktu. Warto zauważyć, że zaznaczając większą liczbę produktów, można równocześnie wypełnić fragmenty opisów ich wszystkich.
Kolejny krok planowania opartego na produktach polega na ułożeniu wszystkich zidentyfikowanych produktów w kolejności, w jakiej będą one potrzebne, wytwarzane lub pozyskiwane w inny sposób. Do tego służy widok diagram następstwa produktów. Jak wspomniano wcześniej, w przypadku produktu integracji przypisane mu produkty proste muszą być jego poprzednikami na diagramie następstwa produktów. Dlatego po przejściu do widoku diagram następstwa produktów na diagramie są widoczne tylko produkty integracji i ich produkty składowe jako ich poprzedniki. Wszystkie inne produkty są umieszczone w magazynie widocznym u dołu ekranu i czekają na przeniesienie i umieszczenie na diagramie następstwa produktów. Tworzenie diagramu następstwa produktów zwykle zaczynamy od umieszczenia produktu finalnego najbardziej na prawo, a najbardziej na lewo produktów, które będą potrzebne na samym początku. Na przykład istniejące oprogramowanie, istniejące instrukcje czy wymagania dla systemu. Także tutaj można przemienić produkt prosty w produkt zewnętrzny. Następnie układamy pozostałe produkty, zwracając uwagę na te, które są potrzebne do wytworzenia danego produktu, czyli jego poprzedniki, oraz na te, do wytworzenia których dany produkt będzie potrzebny, czyli jego następniki. Patrząc na diagram następstwa produktów dla przykładowego projektu, można zauważyć, że kolejność działań, które posłużą wytworzeniu lub pozyskaniu poszczególnych produktów, musi wynikać z kolejności produktów. To oznacza, że układy logiczne sieci działań i harmonogramu mogą zostać wygenerowane automatycznie na podstawie diagramu następstwa produktów. Jeśli w miejsce nazw produktów zostaną wstawione nazwy odpowiednich działań służących do ich pozyskania lub wytworzenia. Planer tworzy te nazwy automatycznie poprzez dodanie do nazwy produktu słów wytworzenie dla produktów prostych lub dostarczenie dla produktów zewnętrznych. Ta możliwość decyduje o wysokiej efektywności techniki planowania opartego na produktach zastosowanej w aplikacjach P dwa ware Planner. Można się o tym przekonać, wybierając widok sieć działań i porównując tę sieć z diagramem następstwa produktów. Mimo że do tej pory nie robiono niczego, co dotyczyło działań i ich wzajemnych powiązań, Planer zrobił to za nas. Podobnie jak sieć działań, P dwa ware Planner automatycznie wygenerował wykres Gantta, w którym jedynie trzeba posortować działania. Pierwotne czasy trwania dla wytworzenia produktów prostych są przyjmowane zgodnie z przyjętą w szablonie wartością domyślną. Nazwy działań i czasy ich trwania mogą zostać zmienione później stosownie do potrzeb.
Dalsze prace planistyczne przebiegają tak samo jak podczas planowania opartego na działaniach i polegają na określeniu czasów trwania poszczególnych działań oraz zaplanowaniu terminów ich rozpoczęcia. Można to zrobić w różnych widokach, na przykład wydłużając paski działań na wykresie Gantta i przesuwając je tak, aby ich początki albo końce znalazły się w odpowiednich dniach kalendarza, albo wpisując stosowne dane w tabeli dostępnej w widoku działania. Dla produktów zewnętrznych czasy te można przyjąć jako równe zeru i pokazać je jako tak zwane kamienie milowe. Dobre przygotowanie planu ułatwia późniejsze śledzenie jego realizacji. Sposób przydzielenia do działań potrzebnych do nich zasobów, szacowanie ich kosztów oraz inne aspekty planowania pokazano na oddzielnych filmach. Reasumując, celem projektu jest konkretny produkt i produkty wchodzące w jego skład. Przy czym produktami mogą być konkretne produkty materialne, zrealizowane usługi, artefakty czy funkcjonalności tworzonego systemu. Ponieważ taki sam produkt można zwykle uzyskać różnymi metodami, na przykład zrobić albo kupić, odpowiednie działania można dobrać później, uwzględniając aktualne możliwości i ograniczenia. Struktura podziału produktów służy do zidentyfikowania produktu końcowego projektu oraz głównych produktów, które powinny zostać uwzględnione w planie, aby żadnego z nich nie pominąć. Zidentyfikowane produkty powinny zostać opisane, przy czym poziom szczegółowości opisów powinien odpowiadać faktycznym potrzebom, czyli nie być zbyt ogólny lub nadmiernie szczegółowy. Z diagramu następstwa produktów wynikają związki logiczne pomiędzy działaniami służącymi pozyskaniu lub wytworzeniu poszczególnych produktów, czyli układy logiczne harmonogramu i sieci działań. Układy logiczne harmonogramu i sieci działań uzyskane za pomocą techniki planowania opartego na produktach są dalej wykorzystywane tak jak w planowaniu opartym na działaniach. Przedstawione podejście do planowania pozwala kilkakrotnie skrócić czas potrzebny na zaplanowanie projektu w porównaniu z czasem tworzenia planów od początku opartych na działaniach.